Pan Wojciech Grabczan teraz przyniesie swój mózg do zagotowania. Tematyka prezentacji nic co ludzkie nie powinno być obce. Student medycyny. Uhuhu.
Dzień dobry.
No oczywiście, na jaki miałby być? Dobry. Gotowy?
Gotowy.
Jedziemy.
Czy jesteście ciekawi świata? Pewnie tak, skoro przyszliście dzisiaj do Kopernika. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, czemu oczy są niebieskie albo czemu krew jest czerwona? Jeśli tak, to pewnie zadaliście sobie też również pytanie, czemu kupa jest brązowa? Fizjologicznie, a więc prawidłowo, jest to spowodowane tym, że bilirubina, która powstaje z rozpadu erytrocytów, trafia za, za pośrednictwem układu krwionośnego, wątroby i dróg żółciowych do przewodu pokarmowego. Ale co się stanie, gdy ten naturalny szlak zostanie na którymś z etapów zaburzony? Wtedy stolec zmienia barwę i staje się objawem chorobowym. Może on być koloru czerwonego. Wtedy, gdy krew trafia do jelita grubego lub rzadziej jelita cienkiego, yy, nazywamy to krwawieniem z dolnego odcinka przewodu pokarmowego. W sytuacji, gdy krew trafia do górnego odcinka przewodu pokarmowego, staje się smoliście czarna, czyli, znajduje się, czyli trafia wtedy z dwunastnicy, żołądka albo przełyku. Czy pamiętacie jeszcze o bilirubinie? Jeżeli na swojej drodze napotka ona na jakiekolwiek trudności i nie dotrze do przewodu pokarmowego, stolec będzie koloru żółtego, a jeżeli nie będzie jej wcale, to będzie jeszcze jaśniejszy. Stolec może być również koloru zielonego. I jest to spowodowane tym, że bakterie chorobotwórcze namnażają się w jelitach, powodując stan zapalny. Jedną z takich bakterii może być ta niegroźnie wyglądająca Salmonella enteritidis. Gdy trafi ona do naszych jelit, burzliwie się namnaża, powodując wiele nieprzyjemnych dolegliwości, takich jak ból brzucha, gorączka, wymioty, a także biegunka, czyli powoduje zmianę kształtu stolca. A kształt i konsystencja stolca są równie ważne dla lekarzy, co jego kolor. Czy słyszeliście kiedyś o skali bristolskiej? Otóż osiemnaście lat temu Hutton i Lewis stworzyli naukową klasyfikację opisującą siedem rodzajów ludzkiego stolca. Najważniejsze i najbardziej charakterystyczne y, y, odmiany w tej skali to stolec wodnisty, czyli biegunka, która nieleczona może powodować groźne zaburzenia wodno-elektrolitowe, stolec w kształcie kul, który jest spowodowany nadmierną aktywnością mięśniówki jelita grubego, oraz, oraz stolec ołówkowaty, czyli długi i cienki, który jest spowodowany przez masę zwężającą światło jelita grubego. Proszę Państwa, proszę zapamiętać, atypowy stolec może być objawem choroby. Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy nie lekceważyli sytuacji, gdy w naszym organizmie dzieje się coś nietypowego. Dziękuję za uwagę.
Czy, czy to, o czym pan mówił, odnosi się również do kotów?
Ym, pewnie też mają różne barwy.
A, tak, okej, okej, okej. Drodzy Państwo,
Tak, to pan tutaj cały bukiet nam tutaj z tego stolca złożył i, i to piękne. Będę się bacznie <laughs> przyglądał chyba teraz temu wszystkiemu, skoro to jest takie kolorowe.
Wiesz, wiesz że dla, dlatego trzeba mieć taki sedes, przepraszam, że ci się wcinam.
A, bo są takie różnice. Niemiecki, czyli żeby można było się przyjrzeć.
Takie, takie z półeczką, tak. Chirurdzy uważają, że trzeba mieć taki z półeczką, bo po prostu to nie może być tak, że to, co się zrobi, znika.
Autodiagnostyka.
No.
Tak.
Znaczy wszyscy, wszyscy lekarze tak uważają, nie tylko chirurdzy.
Tak.
A, a, a coraz trudniej o taki.
Niestety.
A nie, no, no, co to jest masa zwężająca światło jelita? Skąd jest ta masa?
Ym, może to być jakiś rozrost komórkowy, łagodny lub złośliwy, czyli taki, który będzie się rozprzestrzeniał po organizmie. Mogą to być również choroby, które organicznie zmieniają ścianę tego jelita, obkurczając ją, czyli choroby zapalne jelit, takie trwające dłuższy czas. No, jak praktycznie może to być bardzo, bardzo dużo chorób, dlatego niestety nie wymieniałem ich, ponieważ miałem tylko trzy minuty.
Ja mam takie pytanie. <clears throat> Co z tego, co pan tutaj nam opowiadał, jest jeszcze do zbadania? Czy tu już jest, czy tu już wszystko wiadomo i to jest tylko coś, czego student medycyny się musi nauczyć, żeby zostać lekarzem, czy też może mamy tu jeszcze miejsce na jakieś odkrycia?
Świetne pytanie. Mamy miejsce na odkrycia. Proszę Państwa, najnowsze badania spowodowały wprowadzenie nowej procedury medycznej polegającej na transplantacji stolca. Jest to procedura, która umożliwia przeszczepianie bakterii znajdujących się w kale i może ta procedura ratować życie ludziom, którzy mają wyjałowiony przewód pokarmowy. I między innymi to jest właśnie owocem najnowszych badań. Oprócz tego y, można wiele, wiele rzeczy jeszcze zbadać. Jak wiemy, też słyszeliśmy to dzisiaj, bakterii jest bardzo dużo, tak więc jakby to środowisko w jelitach jest bardzo zmienne, chorób jelit też jest bardzo dużo, więc dużo jeszcze można w tym, w tym zdziałać.
Jak się wybiera dawcę przeszczepu?
Bardzo dobre pytanie. Najczęściej jest to dawca rodzinny, o dziwo, ale jest to dawca rodzinny w sensie społecznym, mieszkaniowym, lokalowym. Chodzi o to, że to jest ktoś, kto podobnie się odżywia, kto żyje razem z nami w tym samym środowisku.
Ma te same plemiona bakterii. Tak?
No tak, tak, na pewno. No, tak, dokładnie tak.
muszę przyznać, że w nowym świetle odczytuję teraz fragment pana autocharakterystyki. Czuję niepokój, gdy zbyt wiele godzin znajduję się w tym samym miejscu.
Dobrze, ta scena jest duża.
Ja mam, ja mam tylko taką uwagę.
Dobrze. A,
Zauważyłam, że pan zmienił tytuł swojej prezentacji. A wie pan, że to pierwsze wrażenie jest bardzo ważne. Ten pierwszy tytuł, który myśmy dostali w materiałach, brzmiał po prostu Kupa. I to był całkiem niezły tytuł, a zamiast tego jakieś nic co ludzkie.
Bo nie chciałem, nie chciałem, żeby to wszystko od razu było jasne.
ale zwróćmy uwagę, że pan bardzo takie oszczędne, wręcz symboliczne demonstracje nam tutaj prezentował. <laughs>
Nie, to dobrze chyba, nie?
Dziękujemy.
Gorzej, gdyby nie były symboliczne, tak.
Poprzednia pani miała to mięso, nie?
Tak, oj.
Natomiast ja mam pytanie, czy pan w, w praktyce własnej wdraża te obserwacje?
Znaczy tak, jestem studentem szóstego roku, chciałbym w przyszłości zajmować się chorobami jelit. W tym momencie zajmuję się troszkę bardziej transplantologią naukową, w obrębie transplantologią kości, ale oczywiście w przyszłości, w przyszłości chcę się zajmować jelitami. A nie, to jest, jest to nieodłączny element tej pracy z jelitami.
Którego koloru tęczy nie ma w tych siedmiu kolorach, o których pan wspomniał?
Siódmego.
No, myślę, że ciężko będzie, ciężko będzie z niebieskim, ale na pewno są takie leki, które spowodują niebieską kupę.
Wspaniały akcent na koniec. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.